Hej! Dzisiaj będę pierwszy raz w życiu układać płytki na podłodze. Mniej więcej to sobie rozplanowałam, pokażę. Chciałam zacząć tutaj całą płytką, ale wtedy tu po prawej stronie mi tak jakoś ładnie nie wychodziło, więc jednak tutaj zacznę całą płytką. Będę używać klej żelowy wysokoelastyczny. No to do roboty. Tą odciętą zaczynam następny pasek. Minęło 24 godziny i sprawdzam, jak trzymają płytki, czy przypadkiem nie odchodzą. A nie, trzymają bardzo dobrze. Zobaczymy, czy nie popękają, jak się będzie po nich chodzić. Płytki i tak nie mają idealnych wymiarów, ale to są nieznaczne różnice, które się gubi przy fugach.